Największy samolocik na pilocik. Ja pierdzielę, przypomniało mi się, jak jarałem się latawcem za dzieciaka, bo na odpuście mi mama kupiła i miałem ten latawiec, ale potem się zerwał i wydupcył gdzieś go do lasu i na koronach drzew utknął. Natomiast nigdy nie miałem okazji bawić się samolocikami na pilot. Teraz zobaczymy największy RC Airplane, czyli samolot na pilota. Ten samolot na pilocik ma 10 metrów. Jak dla mnie? Kozak. Ale on musi być zbudowany z jakiegoś kartonu albo czegoś innego bardzo lekkiego, bo te silniki tam, no nie, no jest tych silników trochę, dobra. Jest ich trochę, ale robi to wrażenie. I leci to bydle, wokół niego setki innych małych samolocików, jakie większość ludzi tam ma. I ten gigant, kumacie czacze? To wygląda jak jakaś walka Star Warsów, to piu, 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 masakra. Najlepsze jest to, że na tych zawodach te samoloty też się często zderzają. I tu też to się stało. Tu. Nasz gigant się ostał. No ale tych uderzeń tam było więcej, naprawdę to... I to srogich. Robi wrażenie.